Wyblinka, czyli bohaterka dzisiejszej Akademii, to węzeł łatwy i mocny. Stosujemy ją, chcąc przymocować coś szybko do stałego elementu jachtu. Z pewnością przyda Wam się do przywiązania odbijaczy lub zbuchtowanych lin.
Wyblinkę zawsze wiążemy na czymś, czy to relingu, koszu, czy innej linie. Krótko mówiąc, jest to zaciskająca się pętla. Otaczamy liną element, na którym wyblinka ma się zacisnąć, tak aby utworzyła pełen obrót. Krzyżujemy linę i wykonujemy jeszcze jeden obrót w tym samym kierunku. Tworzy nam się charakterystyczne ucho. Wkładamy w nie końcówkę i zaciskamy węzeł.
Wyblinka dobrze pracuje pod obciążeniem. Może się jednak zdarzyć, że zaciśnie się tak, że jej rozwiązanie będzie bardzo trudne. Szczególnie ciężko rozwiązać wyblinkę, kiedy lina zamoknie. Węzeł może też stracić swoje właściwości, jeśli użyjemy śliskiej liny. Wyblinka dobrze pracuje... <clears throat> Ale to było dziwne. Wyblinka, czyli bohaterka dzisiejszej Akademii, to węzeł łatwy i prosty. <laughs> I mocny. Łatwy, prosty i nietrudny. <laughs>